Firma Venus Łazienki zlokalizowana jest w Ząbkach przy ulicy Popiełuszki osiemnaście A. Działamy na rynku dwadzieścia pięć lat, pomagając realizować marzenia o pięknych, funkcjonalnych i nowoczesnych łazienkach. W naszej ofercie znajdziecie Państwo duży wybór kabin prysznicowych, wanien, mebli łazienkowych oraz armatury czołowych polskich i zagranicznych producentów. Ofertę naszej firmy uzupełniają płytki i grzejniki łazienkowe w różnych kolorach, wzorach i formach. Realizacja zamówionego towaru odbywa się do trzech dni roboczych, a w przypadku zamówień niestandardowych do dziesięciu dni. Na życzenie klienta dostarczamy zamówiony towar pod wskazany adres wraz z możliwością montażu zamówionego towaru przez profesjonalne ekipy montażowe. Oferujemy również możliwość skorzystania z profesjonalnego serwisu producenckiego. Zapraszamy do odwiedzania naszego salonu mieszczącego się w Ząbkach przy ulicy Popiełuszki osiemnaście A oraz śledzenia naszych social mediów. Serdecznie zapraszamy! Ząbki dwadzieścia cztery T V. Lokalna telewizja informacyjna. Relacjonujemy aktualne sprawy i wydarzenia dotyczące mieszkańców i miasta Ząbki. Chcesz przekazać ważne informacje lokalnej społeczności? Skontaktuj się z nami.